This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over.
Witajcie w kolejnym odcineczku, z tej strony Maniana i dzisiaj chciałam dla Was nagrać coś, czego jeszcze na moim kanale nie było, czyli kasa, czyli tworzenie sima, jakby ktoś nie wiedział. I postanowiłam, że stworzę simeczkę w stylu kawaii. Jest to taki przesłodki, przesłodzony styl, także starałam się ją robić w takich pastelowych koloreczkach. I ogólnie to mam jeszcze na przyszłość takie pytanie, czy chcecie, żebym nagrywała takie kasy z pełnym komentarzem, czy tylko z takim wstępem i potem już jakąś muzyczką. Z racji tego, że jeszcze nie wiem, jaka jest wasza opinia na ten temat, to tego nagram z pełnym komentarzem. Także jak zapewne już tutaj widzicie, zaczęłam się bawić jej twarzą i zrobiłam jej wielkie oczy, całkiem spore usta z kącikami w dół i nosek i wybrałam takiego bardzo jaśniutkiego skina. A tutaj jeszcze się bawiłam z oczami, bo dokładnie nie wiedziałam, jak je zrobić. Jeszcze tam trochę się z twarzą pobawiłam, oczywiście jeszcze kącik opuściłam, bo jakże inaczej. Tutaj tam jakieś tam bzdeciki. <laughs> W każdym razie tutaj walczyłam z uchem, bo robiło mi się ono odstające, ja chciałam małe i totalnie przylegające. I po prostu z nim walczyłam, <laughs> aż w końcu się udało. Tutaj jeszcze zastanawiałam się nad daniem jej jakiegoś dodatkowego skina. Potem jej chyba dałam któregoś z tych skinów, ale na razie żadnego nie dałam, tylko piegi. Tutaj trochę mi zajęło ich wybranie. I zabrałam się już za włoski. Z tego co pamiętam, to chyba dałam jej koczka. Chciałam dać tą fryzurkę, ale nie było koloru, który mnie interesował. U Nightcrawlera tak samo nie pasowało mi kolory po prostu tych włosków. Bo tak to być może bym je wzięła. Ale niestety nie mają za ładnych różów. Także zdecydowałam się tutaj na tego koka, to jeszcze coś tam próbowałam, ale ten kok to po prostu wyczułam, że to jest to. I zabrałam się za dodatki, ale szybko doszłam do wniosku, że lepiej je zrobić, jak już będę miała cały strój. Także tutaj z nimi odpuściłam, tylko dałam rzęsiki, takie drobne, no bo wiecie, to jest taka słodka, delikatna simka, więc nie może być za mocny makijaż, bo nie wyglądałoby to najlepiej. Także tutaj zdjęłam dodatki, wzięłam się za makijażyk i dałam jej chyba taki lekki brokatowy cień w kolorku takim jakimś złotawym, tak mi się wydaje. To jeszcze eksperymentowałam z innymi. Chyba wzięłam ten ostatni w końcu.
Tak, wzięłam ostatni. W takim złotawym kolorku. Oczywiście eyeliner tylko na górną powiekę, delikatniutki, no bo wiecie, taka kawaii, delikatna simeczka. I tutaj miałam wizję, bo chciałam jej dać jednocześnie takie serduszka na twarz, jednocześnie róż, ale się nie dało. Także wzięłam sam róż, tutaj wybrałam usta z ząbkami. Myślę, że słodko to wygląda i tutaj miałam niezłą rozkminę, jak jej dać włosy. Wiedziałam tylko, że oczy, Boże, co ja mówię. Wiedziałam tylko, że chcę bardzo jasne niebieskie, ja mam cztery, wszystkie tak samo piękne soczewki do oczu, także trudno mi się było zdecydować, ale chyba wybrałam te, bo są one takie mocno odblaskowo świecące. No mają takie te białe punkciki, no nie wiem jak to powiedzieć, refleks światła. Tutaj jej dodałam gdzieniegdzie w ciałku, gdzieniegdzie ujęłam. <laughs> Nie będę już tego dokładnie komentować. Także to jeszcze bawiłam się chwilę z sylwetką, żeby wziąć się za ubranie. I najpierw kombinowałam z bluzką, ale szybko doszłam do wniosku, że lepszą opcją będzie sukieneczka. Tutaj zapewne jeszcze widzicie, jak ja przymierzam jej różne bluzy. Najróżniejsze. Ale jak już mówiłam, w końcu zdecydowałam się na sukienkę i tutaj chyba już wreszcie poszłam do sukienek i wybrałam taką. Myślę, że ta sukieneczka jest naprawdę piękna i naprawdę kawaii. Kolejną rzeczą były skarpetki. To jeszcze się zastanawiałam nad maską, ale jej nie dałam. Paznokcie chyba jakieś wybrałam. Wybrałam. Takie delikatniutkie. I tutaj rozważałam skarpety. Miałam z nimi poważną rozkminę, ale w końcu zdecydowałam się na długie, białe z takimi kocimi uszkami na górach. Zaraz je zobaczycie z modów. Nie te, tylko o te. Na te jest tylko w kolorku białym się zdecydowałam. I tutaj wzięłam się za dobór dodatków. Próbowałam z takim czokerkiem i z gwiazdkowymi kolczykami, w których po prostu jestem zakochana. Teraz miałam dużą rozkminę z butami, ponieważ nie wiedziałam, bo obcasy jej totalnie nie pasowały. Tutaj próbowałam różne dziwne buty. I tak samo adidasy też mi do niej nie pasowały. Na szczęście uratowały mnie sandałki, takie na jakim obcasie, które pobrałam kilka dni temu. I naprawdę cieszę się, że je pobrałam, bo tak to nie wiem, co bym jej założyła w końcu na te nogi. Chyba te adidasy, ale one wyglądały źle. I ogólnie to przepraszam Was, jeżeli to są Reeboki, ale dla mnie buty sportowe to po prostu adidasy. <laughs> Tak wiem, że niektóre babcie tak mówią, ale ja też tak mówię. I to jeszcze próbowałam z czokerem, ale w końcu go usunęłam. I simeczka była chyba skończona? Nie, nie skończona. Jeszcze tutaj kolczyczki próbowałam.
Ja to oczywiście nie mogłam się nigdy zdecydować, ale wróciłam chyba w końcu do gwiazd, tak? I simka jest już gotowa bodajże, bardzo ładnie mi według mnie ona wyszła. Naprawdę wygląda tak słodziutko i kawaii, jest też w takiej pastelowej kolorystyce. I ogólnie to jeżeli chcielibyście ją pobrać, to jest ona w mojej galerii na Originie, moja nazwa jest na ekranie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba na kanale. Możecie napisać, jak według Was ona wygląda w komentarzu. I linki do modów postaram się Wam dać w podpiętym komentarzu. Także to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.